Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Niedziela, 15 czerwca 2025. Wczoraj jak nagrywałam o tym czarcim żebrze taki krótki szorcik, to nie spodziewałam się, że dzisiejszy dzień będzie ważny. Właśnie na rano pomyliłam się, jak to nagrywałam i zamiast powiedzieć 14, to powiedziałam 15. No i słuchajcie, co się później wydarzyło. W godzinach popołudniowych przyjechali policjanci, chyba z Sierakowa, bo tak kojarzę te twarze. Nie pamiętam nazwiska, nie nagrywałam tego, bo tak naprawdę to przestałam niektóre sytuacje nagrywać, bo jest to temat do prokuratury. I naprawdę tutaj policja, prokuratorzy, polscy prokuratorzy powinni się tym wszystkim zająć. Chodzi tutaj o sprawę pani Beaty Marii Ziembickiej, a raczej prawdopodobnie legitymującej się dowodem Ziębicka Beata Maria. Ona podaje się jeszcze za Beatę Fiołek. No i o co chodzi? O co chodzi? Tutaj na skrytkę podaje się za panią mecenas. Ja już porobiłam zrzuty ekranu, ja wam to wszystko umieszczę, bo nie chcę się tutaj na tych nagraniach godzinami. Mi za to nikt nie płaci. Za każde nagranie ja nie dostaję od YouTube'a, tak jak wielu, pieniędzy. Nie mam włączonej tej monetyzacji czy czego tam i ja za każde takie nagranie nie dostaję pieniędzy. Za to wielu po prostu działa, żeruje na tej właśnie tutaj naiwności ludzi, nagrywają wszyscy, wow, bo już tam coś się dzieje, a oni po prostu zarabiają na tych nagraniach pieniędzy. Są bezkarni, bo nikt ich nie oddaje do tej prokuratury, bo mówią o tej nielegalności policji, o tej nielegalności prokuratury, nielegalności sądów. No i kto ich ma zgłosić? Więc podają się sami. Jak to robią panowie z OMSIK-u, podają tam wszystkich. I wczoraj, wyobraźcie sobie, jak przyjechali ci policjanci, to ja myślałam, że chodzi właśnie o OMSIK, o mowę nienawiści, bo ja ciągle mówię o tych Żydach, o tych ludziach, którzy tutaj w Sierakowie też, Eichlery, i cały czas to będę powtarzać. Oni żyli wśród nas. Oni żyli wśród nas, na stanowiskach. I żyją pewnie nadal, bo nie wiem, bo nie interesuję się każdego życiem, nie interesuję się. Za to moim życiem interesuje się wielu. I wielu chce po prostu, żeby mnie zamknąć. Więc tak wczoraj też powiedziałam tym panom policjantom, Młodym ludziom. Jeśli przyjedziecie, skujecie mnie kolejny raz, spałujecie mnie, może orzeł będzie chciał zabrać mój dom za te wszystkie podatki, które nie płacę mu, bo nie potrafi wykazać legalności urzędu, bo sfałszował wybory i jeśli mnie skujecie, spałujecie, no to trudno. Spędzę czas w więzieniu do końca życia i trudno. Ja nie mam sobie nic do zarzucenia. Emocje wzięły górę, jak widzicie. Wracając, i nie będę tego kasować. Nie będę tego kasować, bo ja mam dosyć po prostu. Dosyć mam prześladowania mnie, polskiej kobiety, na polskim terenie, na polskiej ziemi. Urodziłam się w Ostrowie Wielkopolskim. Ostrów cały rozkradziony. Nie będę tego kasować. Skrócę może tylko nagranie. Chodzi o Beatę Ziębicką Beatę Marię. Jak byłam w pracy, bo to też powiedziałam panom policjantom, byłam w Niemczech, bo tam pracowałam. Uczciwie pracowałam na swoje życie, żebym wróciła tutaj i mogła albo rozwijać swoją działalność, gospodarstwo, bo cały czas mi to utrudniacie, albo miała na przeżycie, bo nic teraz nie sprzedaję, bo próbujecie mnie za zioła wsadzić. A co sobie ta grupa zorganizowana tutaj zrobiła? To jest dziekanka. W to jest zamieszana dziekanka, szpital dziekanka, która prześladuje Polaków, wzywając ich na te badania psychiatryczne. I w to jest właśnie ta grupa. Tu jest kancelaria radcy prawnego i adwokata i to oni się podają właśnie, że są tutaj, ta pani Maria podaje się też za tego mecenasa. Nie wiem, ilu ludzi oszukała, bo dzisiaj wam udostępniłam filmik z sierpnia, 30 sierpnia, jak są te marsze. To samo jest tutaj też, przepraszam, to samo jest tutaj z Justyną Sochą. I to jest kolejna grupa. Zięba, Morkisz, to są wszyscy ludzie, którzy wyłapują takich ludzi jak ja. Chudek, na dekretach, Raczkiewicza, nie, takim, przysyłali mi, że oryginalny dekret Raczkiewicza. Cuda po prostu się działy. Cuda. Nie udało im się mnie wciągnąć w te swoje gierki do końca, no to zorganizowali sobie we Wrocławiu jakąś tam sprawę.
No i tutaj nawet pan Piotr Rybacki pisał do mnie znowu, atakował mnie. Ja zgłosiłam to wszystko na policję. Policja się tym nie zajęła. Telefonicznie dałam wam wiadomość, że ci ludzie popełniają przestępstwo na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Nikt w takie rzeczy się nie angażuje. Przepraszam, ale nie zerwię tego, nie odłożę tego, bo to jest natura. To jest natura po prostu. Moje emocje sięgają już zenitu. Prześladujecie mnie. Podajecie się za lekarzy, psychiatrę, Artur de Rossi. Niemiec w polskim fartuchu? Do czego to jest podobne? Wczoraj pokazała się taka mapka. Ten podział już istnieje. Wrocław. Wrocław, prezydent było tutaj, że referendum, że chcą go odwołać. Pieniądze zebrać na to referendum, a u was w emocje znowu wywołać. Nic poza tym, nic więcej się nie dzieje. Nie ustępują z tych stołków. Tak samo tutaj Orzeł Paweł, tak samo Sobkowski, który mnie zeszkalował. Żaden nie ustępuje tutaj ze stołków. Żaden nie przyjmuje wiadomości, że są nielegalni. A te grupy, taki Grzegorz z rodu Niedźwiecki, ogłosili się trybunałem, coś tam. Ja to porobiłam wam zrzuty ekranu i wam to wszystko udostępnię. Bo ja mam naprawdę dosyć tych ludzi. Jeśli prokurator zajmuje się taką sprawą i on próbuje teraz mnie do więzienia wsadzić, to do czego żeśmy doszli w Polsce? Do czego żeśmy właśnie doszli? Te pisma, które mi pani Beata, bo ona na skrytkę to odbierała, ona nie ma adresu. Tam było też napisane, że nie znają mojego adresu na tych pismach, bo ja porobiłam zrzuty ekranu, Beatka. Próbowałaś mnie wkręcić i nawet jeśli te nagranie z YouTube'a, które z tobą przeprowadziłam, zniknęło, no to może się znajdzie, gdzieś tam w internecie się znajdzie. I to są dowody przestępstw, które ty popełniasz na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Ty znasz fakty, bo ci City of London dostarczył tych materiałów i faktów. I działasz, ty działasz dla korporacji właśnie. Dla korporacji, bo teraz chcieliście zamienić, tak jak po II wojnie światowej, zamienić jednych na drugich. I to są fakty, to nie są bzdury. To nie są bzdury. Tylko teraz wam się posypało, bo rozwaliliście po prostu żydostwo wszędzie, na wszystkich frontach zaczęło tą walkę. Jesteście narodem przeklętym.
Ile razy to wam mówiłam? Jesteście narodem przeklętym. Hanukiję nie zapalicie już jej więcej. Bo jeśli zapalicie w Polsce, to będzie znaczyło, kim ty jesteś. Żydem, który wywołał ludobójstwo. I nadal to tolerujecie. Jeśli to nagranie nie przejdzie, trudno. Zrobię za jakiś czas kolejne. Dzisiaj jest, tak jak powiedziałam, 15 czerwca 2025, niedziela. I chciałabym, żeby ten filmik bardzo dużo ludzi obejrzało, bo te zasięgi są cięte. A przynajmniej panowie ze służb będziecie mieć sumienia nieczyste, jeśli dalej będziecie ciągnąć te sprawy Polaków i dalej szkalować mnie, kobietę polską. Dla dobra narodu polskiego zrobiłam już chyba wszystko. I więcej nie mam zamiaru nic robić. Bo jest więcej żydostwa, jest więcej ludzi, którzy są popodstawiani niż Polaków. Może jest nas 10%. I wyłapujecie. I sprawy robicie. I tak to się właśnie odbywa na chwilę obecną. Także jest to emocjonalne dla mnie. Tak jak widzicie, głos podniesiony. Jak na dołku mnie zamknęli, to oni oczekiwali tego głosu podniesionego. Policjantka, która mnie z domu wywlekła, ona oczekiwała tego, że ja się będę rzucać, że się nie będę rozbierać przy tej pierwszej kontroli. No, ona na siłą mi chciała porozrywać ubrania, była do tego gotowa. Tylko nie zgodziłam się, żeby ona była, tylko poprosiłam inną policjantkę. I przysłali inną policjantkę, więc w tej policji też są ludzie i ludzie. Dosyć już przeszłam. I na tym zakończę, bo po prostu muszę po prostu odreagować emocjonalnie. Wszystkiego dobrego życzę.